O! Widzę jakieś twarze. Super, słuchajcie, jesteście tam? Jak ja się cieszę. Słuchajcie, pomachajcie, bo coś słabo was widzę jednak mimo wszystko. Muszę wyregulować okulary. O, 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 jest coś, jest tam. O, widzę, że ktoś macha, super. Witam was serdecznie, bardzo mi miło, że, e, że jesteście tu razem ze mną. Słuchajcie, ale zaraz, zaraz, tam widzę trochę znajomych twarzy. Mm, i trochę nieznajomych. Hmm, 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 hmm. Słuchajcie, no to muszę się przedstawić, nie ma lekko. Otóż słuchajcie, jestem profesor Miron, badacz zjawisk niezwykłych, dziwnych i całkowicie zwariowanych, jak również podróżnik po miejscach bardzo nietypowych. I ponieważ w tej chwili cały świat jest zamaskowany, więc słuchajcie, chcę was dzisiaj zabrać na niesamowitą podróż, zamaskowaną podróż. Co więcej, będziemy poszukiwać zamaskowanych osób i to nie chodzi o zwykłe maseczki, które teraz trzeba nosić, bo się tam jakieś robale i inne bakcyle tam rozmnażają, tylko takie postaci zamaskowane, które zawsze są zamaskowane, bo tak potrzebują. Zobaczycie, niesamowite. Ja nawet już mam je upatrzone. Więc słuchajcie, wyruszamy za chwileczkę. Zabieram was wszystkich, tylko nie wiem, czy wy się nie boicie. A, myślę, że nie. Dobrze, to słuchajcie, co trzeba zabrać? Hmm, czekajcie, kanapki? Może nie, chyba że macie z serem. No to możecie wziąć. Dobra, y, jajeczko nie, jajeczka nie. Nie, słuchajcie, nie przesadzajmy. Ciasteczko i e, dobry humor, siły i chęci. I ja mam walizkę, co prawda, wy nie musicie brać walizki, także spokojnie. I słuchajcie, wyruszamy. To będzie, tak jak powiedziałem, zamaskowana podróż w poszukiwaniu zamaskowanych postaci. I jeszcze jedno, czego nie powiedziałem, zamaskowanych tańców. To jest dopiero czad. Słuchajcie, spotykamy się, myślę, że jutro, ale jeszcze zobaczymy, w tym nowym miejscu. Teraz mogę wam tylko pomachać, przybić piąteczkę, żółwika i Władysława Łokietka. I słuchajcie, jak e, nie boicie się, to spotykamy się za niedługo w tym niesamowicie zamaskowanym miejscu. Słuchajcie, to do zobaczyska, trzymajcie się i pcham tą swoją walizę. Na razie.